Właśnie nagraliśmy dla Was kolejną grę. Bawiliśmy się w taką wielką, długą grę z kółkami. Co w niej było, to zapraszam do oglądania. A sposobów na zadania było ile, Róża? Z dziesięć. Naprawdę, warto to zobaczyć. Cześć, witam Cię serdecznie, Mateusz z tej strony. Razem z Różą dzisiaj gramy w kolejną e, fantastyczną grę. Mamy strasznie długą grę i mamy też dużą ilość przeróżnych zadań. Możecie ją wykorzystać w ten sposób, że każde zadanie robić jako jedna gra, albo zrobić taki combo, czyli zbiór wszystkich e, pomysłów. Zajęcie na kilka godzin gwarantowane, więc zapraszam Was do próby, a ja pokażę Wam takich około dziesięciu pomysłów, co w takiej grze można zrobić.
Bardzo, bardzo długi.
Zaczynamy. Zobaczcie, a więc zaczęliśmy. Różyczko.
Ej, to może być się przekonać.
Okej. Róża gotowa do gry? Dobra, to zaczynamy. Rzuć kostką. I zobaczcie, pierwszym zadaniem są po prostu kolorowe karteczki. I teraz po wrzuceniu, o super, jedynka i jeden. Róża jest małym konikiem. Jaki to jest kolor?
Niebieski.
Czyli po prostu mówimy, na jakim kolorze stajemy. Ja mam dwa. Raz, dwa. I ja staję na kolorze pomarańczowym. Róża, czas na sposób numer dwa. Rzucaj. Super, pięć. No to liczymy. Gotowa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Na,
I na kim stajesz?
na kotku.
To jest kotek. A jak robi kotek?
Miau. Ale, ale miałam stać na kotku.
Mamy sposób numer dwa. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Miałam, miałam stać na kotku?
Tak. Ja też jestem kotkiem i kotek robi miau. Dobra, Róża, rzucaj dalej. A ja będę powoli odsłaniał kolejne kulisy zabawy. No.
Hmm.
Róża wyrzuciła cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Na gąsienicę. No to Róża teraz pokaż nam, jak robi gąsienicę. Róża jak się porusza. Wiesz, jak się porusza? Pokazać ci? Robi tak, że się kładzie i robi tak. Coś takiego. Połóż na ziemi. Super! <laughs> Jesteś gąsienicą. Dobra, teraz ja. Jeden. Jednorożec. I teraz jak stajemy na jakimś zwierzątku, możemy też spróbować, żeby druga osoba nie patrzyła i odgadła, co to za zwierzątko. Róża, co to
Jednorożec!
Jednorożec, super, dobra. Lecimy dalej do pomysłu numer trzy.
A
Rzuc, rzucaj różyczką. Sześć.
nie mogę przejść.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Podskoki!
Teraz są zadania ruchowe. Czas na podskoki. Dawaj, Róża, podskakuj. Super. No to teraz moja kolej.
Hej, tata!
A teraz moja kolej. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Miałeś, miała, miał,
Ja mam pajacyki.
ale miała, nie miałem rzucać, bo ja wtedy nie będę wiedziała, a ja wtedy nie będę wiedziała, bo ja wtedy nie będę wiedziała, ile rzuciłam.
Uwaga. Cztery. Dobra, no to teraz rzucaj, nie będę już ci zabierał kostki, dawaj. No rzucaj.
Ale muszę to rzucić.
Aha, no to dawaj. Czyli sześć podskoków, tak?
Mhm.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. No i czas na kolejny sposób. Rzucaj, Róża. Dobra, mam nadzieję, że Róża już dotarła do kolejnego naszego sposobu. Trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Róża, musisz zrobić cztery powtórzenia czegoś. No i ja ci na przykład mówię cztery.
Cztery, cztery, cztery.
Proszę, żebyś cztery razy klasnęła. Raz, dwa, trzy i cztery. Brawo. Teraz ja. Uczucie dokonuję trzy. Raz, dwa, trzy. Ja mam zrobić bieg w miejscu przez trzy sekundy.
Nie, podstawki mam.
A, podskoki, dobra. Okej, teraz ty, Różyczka. A więc to był kolejny sposób, czyli robimy cztery zadania różne.
To jest biegu.
Sześć! No to teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uwaga, teraz przechodzimy do kolejnego sposobu, czyli jakieś zadanie. Tu mamy napisane: dotknij czegoś zielonego. Start! Brawo! Dotknęłaś, super. Teraz ja. Ciekawe, czy ja przyjdę do zadań. Chodź, jeden. Ja robię przysiady. Dobra, lecimy dalej.
Zawsze się nie przypora.
Róża.
Trzy, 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 trzy.
Sześć.
Na czerwone, haha.
Dobra. I teraz przechodzimy. Róża automatycznie przeszła do kolejnego zadania, słuchajcie. A kolejne zadanie to jest już takie bardziej dla dorosłych. Nie, dla, czy dla, do, nie dla dorosłych, tylko bardziej dla starszych dzieci. Róża, jak po angielsku jest czerwony?
E,
Red.
Left.
Red.
Left.
Red. Red.
Left.
Dobra. Uwaga, ja mam pięć. Gonię Różę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem. Co mam osiem razy klasnąć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz tak. Róża tutaj ominęła. Ja jeszcze przygotowałem zadania z historii. Co jest na przykład stolicą Polski albo z geografii. O tak, bo tu jest z historii, a tu jest z geografii. Czyli można, jeżeli się czegoś uczycie, po prostu wypisać sobie. Słuchajcie, w międzyczasie wyłączył nam się telefon, nie, Róża? A skończyliśmy na zadaniach z geografii. Więc chodź pokażemy, co jeszcze robiliśmy. A więc tutaj było zadanie z historii. Później była matematyka, czyli takie proste jakieś działania opisane na karteczkach. Różyczka miała, ile miałaś Róża? cztery plus dwa. Ile to jest Róża cztery plus dwa?
Jeden.
Ach, prawie, sześć. Dobra, później były kalambury i Różyczka pokazywała mi y, konika. Y, czyli mieliśmy kalambury. Pokaż na przykład, co to za sport. Pokaż jakąś śmieszną minę, a druga osoba nie może się zaśmiać. Czyli widzicie, to jest kolejny sposób. I ostatni sposób, który Wam polecam, to jest taki, że po prostu maj, miejcie jakieś numerki, na przykład przygotowałem czterdzieści takich numerków i na zwykłej kartce zapiszcie czterdzieści przeróżnych zadań, od sportowych, jakie chcecie. I wtedy w tym czasie, jak dzieci będą chodziły, to można, mogą sobie na przykład zadawać te zadania. Róża, my bawiliśmy się dość długo, więc to jest zabawa na, myślę, sporo czasu. Przygotowanie też sporo trwa, ale myślę, że będzie fajnie i oczywiście jest też troszkę edukacyjna, można się dużo rzeczy nauczyć, zresztą widzieliście. Róża, żegnamy się, jak się bawiłaś?
Wspaniale.
<laughs> Wspaniale, moja córusia. Łapka w górę i co? Dawaj, żegnamy się z widzami. Chodź tu do mnie. Ach, pa! Pięknie, Różyczko. Pięknie.
Ale się udało.
No.